Muszę sobie wyrobić silny charakter, wolę nieugiętą. Będę uparty, jak uparci byli święci. Muszę dążyć do cząstki świętości, być dobrym chrześcijaninem. To słowa błogosławionego Stefana Wincentego Frelichowskiego, kaplana i patrona harcerzy. Jak bardzo wartości przekazywane w harcerstwie wiążą się z dekalogiem? Między innymi o tym powiemy w dzisiejszym Ewangeliarzu Litewskim. Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Do harcerstwa dołączyłam w 2014 roku. Dołączyłam podczas naborów, które odbywali się w moim gimnazjum, gdzie uczyłam się. Teraz akurat jestem na drugim kursie. Co mnie skłoniło, to że poszły moje przyjaciółki, ja spróbowałam, bo dlaczego nie? I po prostu mnie to tak zaciągnęło. Jest wiele możliwości do samorealizacji i czasami nawet kiedy coś robisz, nie spodziewasz się, że masz tyle mocy w sobie, żeby coś zrobić. Też jest wiele możliwości do poznania nowych rzeczy, na przykład survivalowych albo czegoś innego.
W harcerstwie jakoś znalazłem dla siebie jakąś motywację, znalazłem po prostu tą nutkę przyjaźni, która po prostu mnie dała motywację, żeby dalej podążać, jakoś samoformować się, jakoś samorealizować się, próbować po prostu być sobą i robić tak, żeby bycie sobą było jeszcze lepsze.
Dla mnie harcerstwo jest naprawdę braterstwem. W harcerstwie bardzo fajnie spędzać czas, stawić dla siebie jakieś cele, które można wykonać i radować się tym.
Harcerstwo to nie jest tylko dla mężczyzn, tak samo jak i wojsko, i tak samo ta sama dyscyplina, że tym mogą zajmować się tak samo i kobiety, i dziewczyny, młode dziewczyny, małe dziewczyny w dowolnym wieku.
Harcerstwo jest bardzo związane ściśle z Bogiem, czyli tak naprawdę harcerstwo, pierwszy punkt prawa harcerskiego to jest harcerz służy Bogu i ojczyźnie, sumiennie spełnia swoje obowiązki, czyli tak naprawdę pierwszy punkt, który ty możesz usłyszeć, pierwsze co ty słyszysz w harcerstwie, w prawie, to jest to, że jest Bóg i że musisz służyć Bogu i ojczyźnie.
Bóg zajmuje ważne miejsce w moim życiu. Honor to moje postanowienia, które są nienaruszalne. Ojczyzna jest ulubionym moim państwem, krajem.
Bóg dla mnie jest właśnie natchnieniem. Daje mi bardzo wiele sił do realizowania nawet siebie, realizowania innych, nawet do tej samej motywacji. Nie tylko samej motywacji, ale i motywacji innych ludzi, którzy naprawdę według mnie potrzebują jakiejś pomocy.
Harcerstwo to druga szkoła, tylko w bardziej kreatywny sposób. I pomaga to w życiu, w sytuacjach życiowych, w trudnych sprawach.
Dlaczego harcerstwo nazywane jest odważną służbą Bogu, bliźniemu i ojczyźnie?
Po pierwsze, harcerstwo mnie nauczyło odwagi. Odwagi do bycia sobą, odwagi do bycia inną i tak naprawdę otworzyło mi świat, otworzyło mi oczy na świat. I przez pełnienie białej służby podczas wizyt papieża w różnych krajach jechaliśmy i nawet w nieznanych nam krajach pomagaliśmy, wspieraliśmy osoby, które przyjeżdżały na spotkanie z papieżem. Nawet to, że uczyliśmy się być wolontariuszami, to też jest pewną odwagą, dlatego że może komuś wyglądać, że wolontariat to coś, co nie daje żadnej wartości dla samego, no marnacja czasu. Ktoś może to też tak odbierać. Odwaga nawet do wkładania munduru, bo często mundur harcerski jest odbierany może nawet szyderczo przez kogoś, więc do tego też jest potrzebna odwaga. Ale przede wszystkim ja zawdzięczam bardzo wiele harcerstwu. Od tego, że pojechawszy pierwszy raz na obóz, nauczyłam się regularnego czyszczenia zębów jako dziecko. Byłam organizatorem przez wiele lat tych obozów, pielgrzymek i innych imprez, które mi dały bardzo wiele, bardzo dobrą szkołę. Poznałam ogrom ludzi i do dziś dnia poznaję wiele ludzi.
Bóg, honor, ojczyzna. Trzy filary patriotyzmu. Czym dla młodego człowieka jest ta triada?
No, po pierwsze, na pierwszym miejscu musi być Bóg. Jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Mogę to powiedzieć jako osoba, która już i pracuje zawodowo, i ma małżeństwo. I akurat i w jednym wypadku, i w drugim Pan Bóg bardzo pomaga, bo zarówno Pracując zawodowo, spotykasz różnych ludzi, tak samo w rodzinie różnie się układa, bo nie ma chaty bez dymu, prawda? Więc Pan Bóg tutaj zawsze prowadzi, zawsze kieruje i wskazuje tą właściwą drogę. Jeśli mówimy o kolejnych dwóch, honor i ojczyzna, ojczyzna należy być patriotą tego miejsca, w którym mieszkasz i być wiernym temu miejscu. No, po pierwsze pielęgnowanie tradycji, języka oczywiście. Jestem Polką, mieszkam na Litwie, znam oba języki, tym się szczycę, to jest moje bogactwo. Natomiast honor to trzymanie się zasad i pielęgnowanie swoich wartości, które dla mnie są ważne. I jeśli one się różnią od wartości innych osób, ja nie muszę się wstydzić tych wartości.
Czym jest postawa patriotyczna, jak jest definiowana we współczesnym świecie?
No, patriotyzm ja rozumiem w taki sposób, że po pierwsze należy kochać, szanować swoje państwo, którego obywatelem jestem. Oczywiście zawsze też pamiętam o macierzy, ale przede wszystkim jako osoba dorosła, pracująca, dbam o ten kraj, zaczynając na przykład od płacenia podatków, od szanowania przyrody, no nie wiem, nawet uczestnictwa w jakichś akcjach społecznych oraz należy znać historię naszego państwa i szczycić się tym, że chociaż przez krótki okres, ale byliśmy państwem od morza do morza.
Kalendarium na najbliższy tydzień. 3 lipca święto świętego Tomasza, apostoła z I wieku. Należał do grona 12 apostolów. Ewangelizował na terenie Mezopotamii i Indii, gdzie oddał życie za Chrystusa. Jest patronem Indii, a także architektów, murarzy, małżeństw i teologów. 6 lipca wspomnienie błogosławionej Marii Teresy Leduchowskiej, dziewicy i zakonnicy z przełomu IX i X wieku. Zaangażowana była w dzieło misyjne w Afryce, założyła własną drukarnię i wydawała pismo misyjne Echo z Afryki. Za swe zasługi misyjne nazywana jest Matką Afryki. Jest patronką dzieł misyjnych. Kościół prawosławny. 4 lipca wspomnienie świętego męczennika Juliana z Tarsu z przełomu III i IV wieku. Wychowany przez matkę w duchu wiary chrześcijańskiej jako bogobojny młodzieniec w czasie prześladowania chrześcijan oddał życie za Chrystusa. 6 lipca wspomnienie świętej męczennicy Agrypiny z III wieku. Oddała życie za Chrystusa w Rzymie w czasie prześladowania chrześcijan. W szczególny sposób jest czczona na Sycylii i w Konstantynopolu.
Kościół grecko-katolicki. 5 lipca wspomnienie świętego męczennika Euzebiusza. Był obrońcą Kościoła, zwalczał herezję w czasie prześladowania, umacniał wierze chrześcijan oraz wyświęcał kapłanów i diakonów. 7 lipca grekokatolicy obchodzą święto narodzenia świętego proroka Jana Chrzciciela z I wieku. Jest pierwszym świętym Kościoła Powszechnego oraz wzorem bezkompromisowości, siły charakteru i męstwa.
A już za chwilę komentarz do Ewangelii wygłosi ksiądz Vaidas Vaišvilas.
Sveikinu visus iš šio nuostabaus grožio Lietuvos kurorto Druskininkų.
Witam i pozdrawiam wszystkich widzów z Druskiennik. Jesteśmy w świątyni Matki Bożej Szkaplerznej. W Ewangelii czytamy: kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Czasami słuchając tego fragmentu budzi się w nas pytanie, jakże miałbym kochać Boga bardziej niż swoje dziecko, matkę, żonę, męża czy innych, którzy są mi bardzo bliscy.
Labiau negu savo vaiką, mamą, žmoną, vyrą ar kitus draugus.
Otóż są różne rodzaje i stopnie miłości. Miłość wobec Boga nigdy nie przewyższy miłości wobec najbliższych. Miłość, jaką miłujemy Boga, jest miłością najwyższego stopnia, bo to ona jest tą, która uzupełnia ludzką miłość człowieka do człowieka.
Meilė Dievo.
I jeszcze jedna myśl. Jezus mówi, kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Nasze życie chrześcijańskie to działanie w praktyce. A więc słuchając Ewangelii, mamy kierować się miłością w praktyce, być kochającym, czułym, współczującym, empatycznym i zarazem miłosiernym. Wyrażając w ten sposób miłość, nauczymy się kochać, być wdzięcznym za swoje życie, za ludzi, których spotykamy na drodze życia w naszej codzienności, ale najważniejsze, abyśmy dążyli do miłości najwyższej, takiej, która wypływa z serca Jezusowego.
Savo gyvenimo kely Jėzaus širdimi.